Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Just Playing. Dzisiaj będziemy grać w SCP Containment Breach Ultimate Edition. To jest taki horror jak SCP Containment Breach, który mniej więcej znam trochę i wiem, o co w nim chodzi, więc dlatego jest Ultimate Edition, bo tam są jakieś rzeczy zmienione, ale i tak będzie fajnie, bo też nie będę na przykład kilku rzeczach wiedział. No i chodzi o to w tej grze, że jesteśmy w placówce jakiejś laboratorium. <clears throat> Jako jakby taki więzień, personel klasy D się nazywa. I musimy uciec z niej, bo złe rzeczy się czają w tej placówce. A SCP to można powiedzieć, że wróg dla nas, więc no, to wam pokażę, o co chodzi w tej grze. Więc <clears throat> ja tutaj sobie wybieram nową grę i mogę się tu nazwać, no, się nazwę Terminator, jak mój normalny nick. 7 może być tak. Custom. No jest wszystko ok. No i mniej więcej poznacie mniej więcej taki początek, jak się zaczyna ta gra. Ja to już wam pokazuję. Tylko się ładuje, ale jakby ktoś jeszcze nie wiedział, że SCP to na przykład jest jakiś przedmiot, jakaś postać, która jest zła albo dobra, ale większość to raczej jest złe. Na przykład SCP-1025 to jest taka książka, to jest taki przedmiot. To jest książka takich chorób, jeżeli się przeczyta tą chorobę, to się tą chorobę dostaje.
Ugh. Ugh.
Budzimy się w celi jako więzień. Podniosłem papier, mam tu ekwipunek pod tabem. Jestem klasą D. No, mam numer 9341. No tam coś pisze bla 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 bla. A to raczej nam nie jest potrzebne.
Request to open up cell 311.
Czy ktoś idzie. Więc jeżeli nie zdziwcie się, jeżeli coś będę wiedział.
Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Dobra, powiedzieli mi, żebym wyszedł z celi i że jeżeli coś złego zrobię, czyli na przykład ucieknę, to mogą mnie zabić.
Attention.
No.
Site Director Rosewood. Please report to Administration's Complex.
Coś tam coś gada w tle, a to są jacyś ochroniarze, którzy mnie gdzieś prowadzą.
So, I was a little surprised. I think this is the first time you've ever spoken to me.
O, to jest mój kolega chyba.
Well, yeah, it's your first day working.
Samochód! Siemano, ale tam go wprowadzi.
Actually, we've worked together now for about 5 months.
Don't forget,
Really?
To jest jakiś...
Wow.
today. So head on down to the cafeteria to grab yourself a hot slice.
Security. Security. No i jesteśmy prowadzeni
Well, we're here. Still disappointed I didn't get to punch you in the face, but whatever. Oh, and by the way...
do takiego jednego SCP. Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Właśnie SCP-173. Klasa Euclid. Czyli, że takie kurde średni, czyli że takie kurde przesrane, ale jednak nie, ale ja go nie lubię, więc no.
Attention all Class D personnel.
Space for Blink.
Please enter the containment chamber.
To jest... Musimy wejść, to są moi właśnie koledzy też. Dobry Romek, dzień dobry Adam. A to jest ten SCP.
Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with SCP-173 and...
I don't like this. I really don't.
I coś się tu właśnie wydarzyło, więc oni się zesrali.
Oh, shit!
Coś się dzieje i on się strzela. On nie żyje. Nie wiem, czy to jest dla was głośne. Dla mnie jest audio. Ale no i tak się zaczął Breach. Czyli... Jezus, mój kolega zniknął. O, on ma właśnie skręcony kark, bo ten SCP skręca. Umie skręcić kark. Czy ja? Co to jest? Jakieś zabicie. Dużo rzeczy możemy zabić w tej placówce. A tu są jacyś ludzie. Pod F5 zapisuję. Kartki mam nadal. Co mogę wyrzucić. I idziemy.
Behind you. Oh, shit. Keep your eyes on it.
We're going to blink. Just keep on watching. All right, got it.
Mówię, że tam mam patrzeć na niego. Oczywiście chyba nie będę wszystkiego tłumaczył. Notka. Transfer to SP. SCP, ale ja tego SCP-ka nie znam. No ale tam może ktoś tam przetłumaczy w montażu? Może nie? No i dobra. Lecimy. Tutaj może. <clears throat> Czy tutaj coś będzie? Tutaj Rage Room 6H. Nie da się. Czego? Czyli kart.
Attention. All personnel report to
Tutaj też potrzebuję karty. Tutaj. To jest jakiś SCP 447. Safe. Jakaś kulka. Aha, dobrze.
I think the shortest way out is through the side.
O, to są ludzie.
Follow me. I hope it wasn't.
SCP-173 to jest właśnie mrugacz, tak się na niego mówi. I oni umarli, oni żyją. Ty ich zabiłeś, Menelu, skręciłeś karki wszystkie. A tutaj mogę coś wziąć. O, to jest misiu. Dobra, dzień dobry, panie mrugaczu. Chyba się do pana chciałbym się dostać. W ogóle to mam kartę z 0 jakimś cudem. Kurde, nie wiem. Dobra. Teraz patrzcie, jak zrobię myk na takim mrugaczu. Zobaczcie. Patrzę na niego. I... Jakim cudem? I tutaj coś leżało, więc podniosę. I do widzenia. To ciul jeden. To tylko waleta, co... O, to pieniążki. O ile wiem, to mogę chować tutaj takie rzeczy, to nie... O, nie chcę tego jeszcze składać. No i tu. O, SCP-066. Pokój Erika? Ja jakby znam. Czemu tak kamery jakby zacina? O nie, to jest pokój tego jego, ale nie wiem, czy... Pamiętam, jaką ma klasę. Nie wiem, czy jest zły, czy fajny, ale wejdź tutaj. Czy to masz mi to zaprezentowania to gościu? Kartę! Dziękuję. Możesz tam sobie zostać. Sobie pójdę.
Bo nie chcę mieć żadnych do czynień z tobą. Ten Eryk to tam po prostu może ci zrobić tak, że puszcza po prostu głośną muzykę i ci aby na jakiś czas głuchniesz, no. Taką muzykę głośną robi. Tam słyszeliśmy jakieś krzyki w tle. Aha, tu jakiś... Jezus, usłyszałam go. Kurde, jakieś radio leci, nie wiem. Co tam? Misiu. To był jakiś misiu, dobra. Tu nie mogę raczej przejść. Potrzebujemy zdobyć lepszą kartę, żeby się dostać do innych pomieszczeń. Lepszą. Ja tu tak, nie wiem. Tu się dużo rzeczy zmieniło i tu jest jakiś Gdzieś tu jest. I on tutaj, ja kurde, jaką kartę potrzebuję? Trójkę, ojej, no. Jest to słowo. O, mi się wydawało, że to było w jednej strefie, bo w tej grze są różne strefy. Tak. Jestem teraz w lighcie, tam jest heavy, tam się była karta, a później jest entrance, czyli strefa wejściowa. A w heavy to są mega groźne SCP i tam nie chcę nawet iść. Dobra. Tu mam windę. To takich różnych SCP-ków, których no też nie lubię. Więc achievement unlocked. Show yourself. No, chyba widzieliśmy pierwszego gałganka. Co to było? Nie widzę. Nie, on jest tutaj. Coś to jest jakiś... To jest taki jaszczur. Numerek ma 939. No to wiem, co zrobić. To jest dźwignia, żeby otworzyć tutaj takie drzwi. To wiem. I to jest taki jaszczur, który się nazywa 939. Ma taki numer. Jest keter i on zwapia swoją ofiarę, jeżeli tak mówiąc, można powiedzieć po ludzku, jest ich kilka. I właśnie mówią tak i żebym im odpowiedział jakoś, ale ja się nie nabiorę na to. Ja nie, nie, nie. Więc sobie tam przyszłeś, to ja sobie pozwolę przyjść tutaj. No i tak, no i on po prostu cię gryzie. Jeżeli cię znajdzie, bo on jest oczywiście ślepy. Tak. Ślepy, ale słuch ma bardzo dobry.
There.
It's just somebody else.
Oho. Bo weź panie jeszcze tam przyjść.
It's just somebody else.
Nie wiem, ile ich tu jest. No i teraz to najprawdopodobniej też i tak umrę. O, chociaż zobaczę, czy tu jest taki jeden przedmiot ważny. No krwawię, krwawię, tak się wykrwawię, bo nie mam apteczki.
Oh, there you are.
Nie mam nic. Nic mnie już raczej więcej nie uratuje. Więc... Ej, jak się nazywasz? Bo ja jestem Bartuś, Bartuś, Bartuś. Dobra. A, bo on tu idzie.
It's just somebody else.
To jest pójdę tędy. Tam nic nie ma. No i chyba dobrze trafiłem. Jest to, jest to. Tego potrzebuję. Do Heavy Containment, a tego potrzebuję. Teraz pójdę do Heavy. Bo ich widzę teraz z daleka. Zaraz. No. Udało mi się. Mogę save'nąć. Git. Git jest. Dobra. Jesteśmy gdzieś kompletnie gdzie indziej. O. SCP-914. To, co potrzebował, jakbym miał level 2. Level 2 keycard. I lepszy kartę, ale kurde nie mam. Więc muszę iść. O! Jestem zawieziony. Czyli tam nie idziemy? Ale tutaj mamy... No to czekaj. Aha. Tak mi utrudniasz robotę. No to do widzenia. Pograne. SCP-178. O, jest ile to z tych SCP? 3. 3. O, czy to jest Gonzales? Widziałem, żeby zamknąć te drzwi! Ale nie zamknąłem! I ten menel za mną podąża. Tu jest heavy. Ktoś się tu wydarł, to idę. Tędy. Muszę. A jest ile tych pomieszczeń? Ile ich jest? Ja się pytam.
Dzień dobry. A coś taki jeden menel? Nie lubię go. Za chwilę poznacie czemu. No, mnie goni. Może sobie przenikać przez wszystko. Więc a fajniej. Mam przesraniej. O, cześć, Maynard. Proszę mnie zostawić. Chamie nie do Lejony. Dobra. Nubie. Jesteś nubem i cię ominąłem. Ja cię ominąłem. A to możemy zostawić ci? Nine? Jesteś nubem. No zostaw mnie, ty człowieku, nie masz serca, ani nic, żadnej rodziny. Coś ty mi zrobił. Zgubił mnie. Zgównił mnie. O, jest super, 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 super. A nie ma sprinta. Ty ciule, menele, dwa jedne, kurde. Jest, w końcu. W końcu go nie ma. Jest. Chwila spokoju. Trochę chwili spokoju. A to jest taka czaszka. I mam nie dotykać. To jest kolejna maska. Tu są jakieś kolejne SCP. To mogę otworzyć? Nie. To jest jakiś <clears throat> menel. Dzień dobry. On nie żyje. A to śpi? Zobaczmy, co on robi. Nie wiem. To bardzo. Dobra. Się zapisałem, więc nic mi się nie stało. A, jest tu. Use salute can't you're bleeding. Powie. O Jezus, zjadłem to. Dobra, zjem to! O Jezus. Coś mi tu chyba zabiło. Tutaj raczej nie będę mógł wyjść. Też. Trójka. A tutaj? Ja nie pamiętam. Tu nie ma. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś pamiętam, jakbym mógł przejść. Pojawiły się stopy.
Ani się gościu wasz. Fuck. Przecież tu byłem. Nie wiem, bo to jest milion korytarzy. Tu nie, czyli w dół bym musiał iść. To jest tu, gdzie zaczynałem. Tutaj. Tutaj miał hełm. Ballistic helmet. Okej, to mam jakąś zupełnie ochronę. On keycard. Tu. Wiem, że tu gdzieś mogło być jeszcze jakieś binokularsy. Tylko o tym wiem. Ale nie ma. Tutaj musimy iść. Mrugnę. I tutaj mamy pana. Pana. Oraz. Otwieraj te drzwi. No coś nie wyszło, no. Jestem tutaj znowu. I spadam. Dobra. To znałem. O! Jakiś klucz. A, czwórka. Żeby zdobyć trójkę, bym potrzebował iść SCP-914. Tam gdzieś zjechałem windą. Znowu, znowu, nie chce mi się, nie chce mi się znowu. Czemu ty mi tak musisz zawsze wkurzać? Chociaż mnie ta muzyka rozśmiesza. A tutaj jesteś, Menelu, kupi jeden. S, S. Gówno. Gówno. Gówno masz na swojej brodzie, wytrzyj je. O, Bawter, o nie, jednak nie. Biegnie. Ty ciulu, Menelu, kupi jeden. Mnie zabijesz. S. S. O Jezus. S. Ja pierniczę, otwórz to. Dzień dobry. Nie. Zostawił mnie. Jest w końcu. W końcu, w końcu.
Jest git. Mam nadzieję, że jeszcze nie będzie mnie gonił przez następne 3 lata. Czy ty? Ile masz braci? Powiedz mi. Jakiś inny ambient. No dobra, to sobie zakończymy w tym odcinku. Mam nadzieję, że gierka się wam podoba. Bo ja, jako ja, to ja bym chciał nagrywać więcej. No ale to już też zależy od was. Czy gierka będzie na kanale, czy nie. Więc bye bye i do widzenia.